Witam, witam na moim kanale na YouTubie. Vlog, odcinek dwudziesty piąty. E, nagrywałem go już jakiś czas temu, tu przed tym krótkim wystąpieniem śniegu jednonocnym. No ale było bardzo dużo o czytodajni, o takiej recenzji pewnej książki, więc o tym będzie sobie odcinek no, o czytodajni. Natomiast jeżeli chodzi o vlog, no to miał być o studiowaniu, o studiach. Ale jak wówczas, tak i dzisiaj zaczynam dokładnie w tym samym miejscu, w Kampinoskim Parku Narodowym. Jestem przewodnikiem po tym parku. Korzystam z tej okazji, że jestem, mieszkam blisko i mogę chodzić na wędrówki. To jest bardzo ważne dla mnie z tego powodu, że po pierwsze te zajęcia zdalne spowodowały, że jest mnie nieco więcej niż bym chciał, żeby mnie było. Jest mnie dużo więcej niż bym chciał, żeby mnie było. Może tego tak nie wydać, ale jest, uwierzcie mi. Tak mógłbym powiedzieć, że no właśnie, więc jakby to powiedzieć, muszę coś z tym zrobić, bo pojawiają się pewne objawy takie charakterystyczne dla, dla, dla mnie, ja, gdzie ta masa przekroczyła pewien próg, powiedzmy, graniczny, no i jest niedobrze. Nie jest najlepiej. O. A ponieważ też jestem, no mam tę chorobę autoimmunologiczną, reaktywne zapalenie stawów, leczy się tak samo jak reumatoidalne, ale jakby podłoże wystąpienia jest inne. No i w tej całej sytuacji tego nauczania zdalnego, tej sytuacji pandemicznej, ta choroba autoimmunologiczna ma jedną ważną wadę. Nie mogę się szczepić. Na cokolwiek. Mam wyraźny zakaz od mojej e, pani doktor, a moja ukochana, najlepsza, najfantastyczniejsza pani doktor reumatolog oraz wspaniała e, pani dietetyk, no dzięki nim funkcjonuję normalnie. Chodzę, mogę pracować, chodzić. To jest niesłychane, bo już w dwa tysiące dziesiątym roku nie chodziłem. Więc jakby no muszę o to zadbać. Im lepiej dopasowana dieta, tym mniej leków muszę przyjmować, bo dieta tutaj jest w zasadzie kluczowa. Więc wracam do diety, znaczy nie to, że ją zupełnie zarzuciłem, ale no proporcje się tam zmieszały, no ale trzeba powrócić na te właściwe ścieżki tej diety. Na pewno to mi pomoże, nie zaszkodzi. Ale muszę uważać, bo co to znaczy choroba autoimmunologiczna, co to znaczy rozregulowany układ odpornościowy. Jak dorzucimy do tego jeszcze taką małą kosteczkę w postaci niedoczynności tarczycy, to się okaże, że znamy to takie powiedzenie. Nieleczony katar trwa tydzień, leczony siedem dni. Albo na odwrót. W każdym razie u mnie katar, przeziębienie nieleczone trwa piętnaście dwadzieścia dni, a leczone czternaście piętnaście dni. W związku z tym jest ogromna różnica w moim przypadku do tego powiedzenia. Ja to odczuwam, bardzo wyraźnie odczuwam, jeżeli jestem przeziębiony. Więc muszę o siebie zadbać, wręcz perfekcyjnie o swój układ odpornościowy. Po to, żeby nawet się nie przeziębić. Nie cierpię przeziębienia. No to tak, jak byłem mały, to też tam miałem złocistego gronkowca i po prostu chorowałem więcej niż przewiduje ustawa. Tydzień w domu, tydzień w szkole, tydzień w domu, tydzień w szkole.
Nie cierpię być przeziębiony, więc muszę uważać. Na wiosnę nie było problemu, bo nie znałem nikogo kompletnie, kto by zachorował na COVID, kto byłby zarażony wirusem sars cov dwa. Gdzieś tam w tych środowisku harcerskim, gdzieś tam dalecy znajomych, dalekich znajomych zachorowali, nawet byli pod respiratorem. Ale tak dalecy, dalekie rubieże, wiecie, to, to się tym przejmował. Dziś obecnie zabrakło mi paluchów u obu dłoń, żeby policzyć znajomych, bliższych, nawet bliskich, którzy zachorowali. Każdy inaczej. Konsekwencje są różne. Od poważnych kardiologicznych po neurologiczne. Bardzo utrudniające normalne funkcjonowanie. I nie wiadomo, co będzie dalej. Śledzimy tam ze znajomymi. Ja jako naukowiec staram się czytać te materiały źródłowe, artykuły źródłowe, nie tam bazować na przekazach medialnych. No więc absolutnie tej franzli, jaką jest sars cov dwa i tym bardziej COVID, nie chcę załapać. Muszę o siebie zadbać. I tutaj też jakby zachęcam Was, żeby zachować ten zdrowy rozsądek. Nie zamykać się absolutnie na sto pięćdziesiąt spustów, nie bać się aż tak totalnie. Wykazano w zasadzie mnie, który się tam też interesuje wojskowością, były tam jakieś, nie wiem, czy to było zamierzone, w każdym razie też nie pamiętam, bo muszę właśnie poszperać dokładniej w materiałach źródłowych, czy to była armia austriacka, czy armia szwajcarska, ale udowodniono, że zachowanie, przestrzeganie dystansu i zachowanie tych podstawowych środków higieny i środków os-, osobistych typu maseczka, no w zasadzie było skuteczne, żeby w znacznej grupie nikt nie zachorował. W związku z tym nie dajmy się z jednej strony zwariować, z drugiej strony oczywiście powinniśmy w moim przekonaniu przestrzegać wielu obostrzeń i, i to uważam powinno pomóc. I mamy, mamy możliwość do puszczy i wędrujemy. Godzinę, dwie, herbatka, po to, żeby nasz organizm nie zamknął się w przestrzeni czterech ścian, w tym naszym, prawda, prostopadłościanie ograniczonym, żebyśmy no jednak zaczerpnęli tego świeżego powietrza. To naprawdę jest to powietrze przewiane. Tutaj wieje, tutaj przewiewa. Naprawdę jest, no to się zupełnie inaczej, jakby to powiedzieć, oddycha. Naprawdę warto. Warto tutaj przychodzić. Ja Was jako przewodnik po Kampinoskim Parku Narodowym zachęcam do tego, róbcie to. Nie, nie dajmy się, bo nawet ja, korzystając z tej możliwości, znacząco, tak jak to powiedział mój, mój znajomy, drzwi od lodówki otwierają się częściej niż od łazienki. No, taki dowcip jak dowcip, ale coś w tym jest, tak, że... A wiemy, jak dobrze, jak jeszcze pojawia się sytuacja stresowa, bo żyjemy w czasach stresowych, nie łudźmy się.
Jest to sytuacja stresowa. Nie mamy łatwo. Te wszystkie ograniczenia, praca zdalna, siedzenie w domu, siedzenie jakby z pewną, z, ciągle z rodziną w jednym miejscu, rzadkie wychodzenie, rzadkie spotykanie się z innymi, zmiana środowiska, to też oddziałuje na stres. A część ma tak, że jak ma stres, to je. Ja. Więc trzeba na to jak najbardziej uważać, trzeba o to zadbać. No, studiowaniu. No, studia zdalne dalej idą. Mam taką możliwość na szczęście prowadzenia zajęć projektowych i ćwiczeniowych, które absolutnie zgodnie z własnym sumieniem jestem w stanie przeprowadzić tak, że one osiągniemy pewne sensowne, istotne i ważne efekty kształceniowe dla studentów. I to jest dla mnie niesłychanie ważne. I dlatego się cieszę, bo nie wyobrażam sobie poprowadzenia laboratorium twardego na przykład, gdzie trzeba coś mierzyć fizycznie, być na stanowisku, być przy obrabiarce, zdalnie. Toczą się takie ponoć zajęcia, ale dla mnie one są niewyobrażalne. No to jest tak trochę emocji, bo no, uważam, że tutaj no, studiowanie to powinno być na jak najwyższym poziomie. Przy czym trzeba pamiętać, że ani czerwona strefa to nie jest tak, że jest całkowity zakaz, że nie można poprowadzić zajęć kontaktowych. Tylko jest kwestia, czy jesteśmy w stanie w ramach tych zajęć kontaktowych zachować absolutnie reżim bezpieczeństwa. I to jest jakby pytanie i wątpliwość, dla których często się nie podejmuje, a w zasadzie się nie podejmuje tych zajęć kontaktowych. Ja to rozumiem w pełni, absolutnie. Są też ludzie, którzy się boją. Rozumiem absolutnie. I mam nadzieję, że tutaj, przynajmniej ja ze swojej strony, z tymi swoimi zajęciami działam tak, że studenci będą zadowoleni z przebiegu tych zajęć, że oni coś wyniosą z tego tyle, że powiedzą, ok, było w porządku. I właśnie w tym kontekście za rok akademicki dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty coś jest. Ale o tym już po powrocie do domu, bo już czas na mnie, siedzę tu jakiś czas, robi się zimno, zobowiązania wzywają, więc jak wrócę, to opowiem.
No, teraz już mogę spokojnie powrócić do, do vlogu. Jestem po zajęciach, już taki dłuższy czas. A co tam się wydarzyło na uczelni? Ano na uczelni wydarzyło się to, że zostałem laureatem Złotej Kredy. To jest liczące się wyróżnienie dla nauczyciela akademickiego. Przyznawane jest tutaj przez Komisję Dydaktyczną Samorządu Studentów Politechniki Warszawskiej, a więc przez studentów. Mam list gratulacyjny. A czekoladki żeśmy już zjedli, że tak powiem, bo też były w nagrodzie, bardzo dziękuję. Ale chciałem bardzo podziękować, korzystam tutaj z tego, z tego mojego vlogu, podziękować Wam, drodzy studenci, no bo dzięki Wam mam tę nagrodę, to wyróżnienie. Podziękować samemu sobie, bo pewnie gdybym tak dobrze tego nie zrobił, no to wy byście mnie tak nie nagrodzili. I też oczywiście tutaj dziękuję bardzo za słowa uznania panu Hubertowi Hektusowi, przewodniczącemu właśnie Komisji Dydaktycznej Samorządu Studentów Politechniki Warszawskiej. Złota Kreda, ta, ta nagroda, to wyróżnienie zdecydowanie jakby, ja tutaj pokażę jeszcze, zdecydowanie podniosło poprzeczkę dla mnie. Jest motywacyjne, strasznie mnie to zmotywowało, stanowiło ogromne zaskoczenie. Zupełnie nie spodziewałem się tej nagrody. Za rok akademicki dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia w kategorii najlepszy prowadzący zajęcia anglojęzyczne. No, no nie powiem, że mi trochę odjęło mowę, czy no zabrakło mi słów. Trochę może i wzruszony jestem, bo to właśnie to są fantastyczne chwile, kiedy jest się docenionym i stanowi to niespodziankę. Znaczy ja czułem, że te zajęcia poprowadziłem bardzo dobrze, że to był jeden z lepszych semestrów poprowadzonych przeze mnie w języku angielskim z bardzo dobrymi efektami dydaktycznymi, takie, które mnie ukontentowały. To znaczy czułem, że coś nauczyłem studentów, też zresztą miałem taki sygnał zwrotny. A w dodatkowym wyzwaniem było to, że były to zajęcia zdalne. I tym, no może nie tym bardziej, ale jakby byłem również do nich przygotowany. Dodatkowe materiały, materiały w języku angielskim właśnie, projekty preskryptów. To wszystko razem spowodowało, ale również zaangażowanie studentów, tak? Znaczy, no udało mi się. Udało mi się zbudować taką tą magiczną więź, że jednak była ten dystans, ja prowadzący, studenci studentami. No ale i udało się, tak? I to jest, to jest dla mnie ogromny sukces. Także na pewno Złota Kreda zawiśnie w jakimś szacownym miejscu. Być może zmotywuje mnie do tego, żeby również powiesić inne jakieś moje tam dyplomy, nagrody, które gdzieś tam... Nie ma ich dużo, bo ja tam z reguły jestem mistrzem drugiego rzędu szarej, ciężkiej, wyrobniczej roboty. Tym bardziej doceniam, że ktoś jakby no, spostrzegł, docenił, zaangażował się po to, żebym ja to miał. Bardzo wszystkim dziękuję.
I to była właśnie ta rzecz, która się wydarzyła w międzyczasie. Sprawdziłem, jestem też oczywiście na oficjalnej stronie, mm, oficjalnej stronie Politechniki Warszawskiej związanej z Złotą, Złotą Kredą dwa tysiące dwudziestego w Wydziale Inżynierii Produkcji. No, mam nadzieję, że uda mi się podtrzymać ten poziom. E, może, znaczy też jestem świadom tego, że nie jestem idealny, że to czasami wystarczy, to nie jest tak, że człowiek cały czas jest na fali, że ma wysoką formę. E, na pewno ta nagroda po-, zmotywowała, pomogła w motywacji, bo czasami ta motywacja też maleje. Jak ktoś mówi, człowiek zalicza dół, nie jest tak, jakby można powiedzieć, no nie idzie tak, jakby sam chciał. E, Także to nie, oprócz tego, że tak jak już powiedziałem, motywuje, to też tak już powiedziałem, podniosło mi poprzeczkę. Trzeba się starać. I dobrze, i to jest bardzo dobre dla mnie, uważam, bo nie można usiąść na laurach, nie można jakby popaść w rutynę. Trzeba, trzeba się rozwijać, trzeba doskonalić swoje umiejętności. Również ta, ta troszeczkę może zabawa w prowadzenie tego kanału, tego vloga, ale ona pomo- pomogła, pomaga doskonalić to wypowiadanie się. Unikam powoli tego słowa ee, takiego częstego, które sam też często używałem podczas publicznych wystąpień, prezentacji. Spróbujcie milczeć w tym momencie, świadomie zwracać na to uwagę podczas mówienia i w momencie, kiedy już czujecie, żeby milczeć. W pewnym czasie to po prostu wejdzie, jakby to powiedzieć, w nawyk i naprawdę jest dużo łatwiej. W przypadku na przykład tutaj nagrywania filmu jest dużo łatwiej bez tego ee, mieć przerwę, zrobić montaż. Również nagrywanie na potrzeby kanału, choć dzisiaj mówię troszeczkę szybciej, bo jakoś tak mi się spieszy, żeby coś jeszcze zrobić, ale tak naprawdę mówi się wolniej, kiedy tam nagrywam jakby też kwestie lektorskie do jakichś tam filmów, to mówię wolniej i to też pomaga. I niewątpliwie ten taki warsztat z tym związany pomógł mi w prowadzeniu zajęć zdalnych, wręcz rewelacyjnie, więc no, miałem takie przygotowanie wręcz do poprowadzenia tych zajęć. Zbliża się następny semestr, więc też zbliżają się te zajęcia. Mam nadzieję, że je poprowadzę i mam nadzieję, że też osiągnę, no nie, wiadomo, no, nie wiem, czy jest jakiś laureat, bo nie sprawdzałem, który ileś dostał więcej niż jedną złotą kredę.
Może tak się kiedyś stanie, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze w tym wszystkim dla mnie jest to, żeby nauczyć czegoś moich studentów, którzy uczęszczają na zajęcia ze mną. To jest najważniejsze. Ta Złota Kreda jest fantastycznym wyróżnieniem, docenieniem mojej pracy, którego się kompletnie nie spodziewałem. I mówiąc szczerze, chyba wyszło na to, że ja sam nie doceniałem wagi tej nagrody, bo każdemu, komu powiedziałem z moich bliskich współpracowników, tych, których, z którymi się liczę, na których wsparcie i współpracę liczę również, bardzo ich szanuję, to z bardzo dużym uznaniem odnosili się do tej nagrody. No dobra, to jakby było, to było to właśnie takie magiczne wydarzenie na uczelni. Zupełnie niespodziewane. No niestety nie było gali, tak? No mamy taką sytuację pandemiczną, że nie było gali. A szkoda. No, ale no nie było, ale jest nagroda. Jest pamięć studentów. Czy ktoś będzie za ileś lat pamiętał, czy ta gala była, czy nie? Czy to było wówczas? Jeżeli będę dobrym akademikiem, to będzie ta pamięć, że jestem dobrym akademikiem i że kiedyś dostałem złotą kredę. Czego mogę rzucić, życzyć? No bo tak naprawdę jest to taki vlog już tuż przed świętami. Mam jeszcze tam zajęcia w przyszłym tygodniu, potem jest przerwa, potem wracamy do tych zajęć. Życzę Wam, moi drodzy studenci, w ogóle studenci, tym, którym jakby i wszystkim, którzy oglądają ten film, przede wszystkim dobrych świąt Bożego Narodzenia i eh, może zdrowych świąt Bożego Narodzenia i dobrego Nowego Roku. I te święta niech też będą dobre. Dla każdego to dobre znaczy coś innego, czy w jakiś sposób coś innego i niech one będą dobre. Niech dadzą nam takie to, trochę wytchnienia, takiego odpoczynku, refleksji, żeby jednak były przeżyte bardziej lepiej niż gorzej i żeby było takie poczucie jakiegoś, jak ja to mówię, spowolnienia, złapania oddechu w tym zwariowanym nieco świecie, delikatnie rzecz ujmując. A dobry nowy rok, ja nie mówię szczęśliwy, bo można by uznać, że jeżeli będzie dobry, to będzie szczęśliwy, ale chciałbym, żeby ten nowy rok był taki, że pod koniec jego, czyli za rok, powiemy, to był dobry rok. Dał nam więcej dobrego niż przykrości, smutków. Dał nam radość, może dał nam, dał nam może i jakieś przykre lekcje, ale żeby udało nam się z nich po prostu wynieść coś i podnieść. Także życzę zdrowych świąt i dobrego nowego roku i sukcesów. No, studentom, osobom uczącym się oczywiście w tym, w tej dydaktyce, w tych jakby, no, w uczeniu się, prawda, w zaliczaniu, a już potem jakby sukcesów zawodowych, to znaczy znalezienia pracy.
Ciężko jest. Ja tu cały czas jakby zastanawiam się nad tym, jak i w jaki sposób mógłbym pomóc, bo też jeżeli gdzieś tam słyszę od moich znajomych z przemysłu, że szukają kogoś do pracy, to tę informację dystrybuuję. Jest ciężko, może być ciężej, nie wiadomo jak to będzie, to różnie, różnie to będzie. No. Także z jak najbardziej pozytywnymi emocjami, pozytywną mega energią żegnam się tutaj, to już wszystko w tym filmie. Jeżeli oczywiście Wam się to spodobało, to ta tradycyjna formułka, którą wygłaszam, pamiętaj o możliwości subskrypcji mojego kanału, pamiętaj o łapkach, o łapce, tak, nie łapkach, tylko łapce w górę, to też motywuje, powiem Wam. Zachęcam do jakiejś dyskusji pod filmem i pamiętaj o dzwoneczku tam, żeby ewentualne powiadomienia o moim kanale do Was docierały. I jest magia, przekroczyłem trzystu subskrybentów. To jest taka swoista ponoć granica dwieście pięćdziesiąt trzysta. I chcę ten kanał oczywiście dalej rozwijać. No wiadomo, wpisy są rzadkie, ale mówiąc szczerze, dopiero chyba odnajduję jakiś pomysł na ten kanał, bo on też nie może być o wszystkim. No, takie się jakby no, na YouTubie tak, a nie inaczej będą jakby no, dystrybuowane informacje, pozycjonowane. Trzeba się na coś zdecydować. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, heja!